Cześć, witam wszystkich w kolejnym odcinku z cyklu Naruto Shippuuden Ultimate Ninja Storm trzy, meczyk online. Dzisiaj zagramy sobie Obito Uchiha. Obito ostatnio miesza, bardzo miesza w mandze i tak dalej, ale zobaczymy, jak, jak po prostu radził, dawał sobie radę za młodu. Hmm, kogo jako supporta by sobie wybrać? Może Nejiego, małego i małego Gaarę. Zobaczymy, <clears throat> jak mi pójdzie takimi małymi postaciami, młodymi. Nie wiem, co ten Gaara potrafi, wiem, że Neji używa tej swojej rotacji, więc to jest zawsze przydatne. No i walczymy z Orochimaru i Kabuto. Może być ciekawie, chociaż taka walka raczej nie mogła mieć miejsca. Chociaż kto wie, nie, no w sumie mogła. Czemu by nie? Ciekaw jestem, co takiego Orochimaru planuje zrobić w mandze Naruto w tym momencie. Zobaczymy prawdopodobnie niebawem. Oh yeah, Katon wszedł. Wszedł? Nie, nie wszedł, obronił się Orochimaru, skubaniec. Ajajajajaj, kurde. Przebija się. Fuck. Nie, nie, muszę wam powiedzieć, że to jest dobry przeciwnik, muszę się troszeczkę skupić, żeby go pokonać w tym momencie. Myślałem, że pójdzie mi dość łatwo, ale jednak widzę, że ogarnia dość tą grę. Uciekać od węża, Katon! Jest, trafiłem, bardzo fajnie. Kurde, czemu ten Orochimaru podbija do mnie, a ja nie mogę do niego podbić tak szybko jak on? Gaara, co ty robisz w ogóle? Jakiś... A, ale nawet spoko jest ten taki e, prysznic, to chyba się właśnie nazywa Sand Shower tutaj. Wow, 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 yeah. Kurde, nie złapałem go. Skąd on ma cały czas to drewno? Cały czas go przecież leje. Powinien używać. O, zatruł mnie, niedobrze. Dobra, jedziemy. Ma niewiele drewna, szybko, Katon. Dobra, nie ma już drewna w ogóle. Mimo wszystko ja nie mam czakry, muszę się troszeczkę cofnąć. O nie, Orochimaru się uwalnia? Nie, ja się uwolnię. Sharingan! Sharingan właściwie powinien powiedzieć. E, wreszcie Obito obudził swojego Sharingana. Długo się, się nim nie nacieszył, chociaż nie no, tak naprawdę się nacieszył i to dość długo, bo całe życie. Ale jakby za młodu widzieliśmy go, że po prostu dwoma, o, dwoma Sharinganami się zbytnio nie nacieszył. A szkoda. Dziwne, najpierw się uwalniają Sharingany, które mają dwie kropeczki, potem on ewoluuje do chyba do trzech kropeczek, a potem, nie wiem, Mangekyo i potem Rinnegan. Ciekawe jak, jak to działa. Kurde, nie, Orochimaru! Wow, myślałem, że mi zrobi drużynowy, ale chaos na ekranie. Nic nie widzę, co się dzieje. Bardzo, bardzo, kurde, wyrównany pojedynek. Obaj nie mamy drewna. Teraz od tego będzie zależała cała wygrana od tego, kto zrobi atak. Szybko, drużynowy, fuck! Nie udało mi się. Drużynowy super atak, udaj się. Kurde, nie! No i fuck! No i przegrałem, ja pierdzielę.
きまでの勢いはどうしたのかしら。
No ale trudno, Orochimaru wygrał, widać Obito nie jest zbyt tutaj potężny, znaczy podejrzewam, żeby uległ w walce z Orochimaru na tym poziomie obecnym, na którym jest, czy na tym poziomie, na którym był w, za młodu. Ja tymczasem dziękuję, na razie i cześć.